Witam Państwa. Ponownie zapraszam na kolejny cmentarz. Dzień dobry. A więc znajdujemy się chyba też kolejny 14D, chyba około 20 metrów dalej. A więc tu już będzie trochę więcej żołnierzy. Może być 50, zaraz zobaczymy. Od głównego to będzie już ponad 100 metrów, 150. I tak to wygląda. Jeszcze może być jeden, trudno mi powiedzieć. I tu w tym regionie już wszystko będzie. 53 żołnierzy armii rosyjskiej. Trochę mnie to dziwi, bo jeżeli chowają żołnierzy, ten już jest bardziej w lesie. To powinni oczywiście dawać mniej więcej na jednym cmentarzu. Powinien być chyba większy. Tak mi się wydaje. Jeżeli jest, to nakręcam. Też będzie minuta, dwie. A więc tu się z Państwem żegnam. Jeszcze wyjdę za płot. Dalej tu już działka leśna. Żegnam się i do zo.